No w sumie jest w tym trochę racji. W każdym jest kuchnia, łazienka, sypialnia i kierownica. Ale w tym najnowszym modelu Chausson siedem osiem osiem jest coś nowego, o czym zaraz Ci powiem. Przede wszystkim w tym nowym Chaussonie mamy tutaj najnowsze podwozie Forda Transita z zupełnie nową ośmiobiegową automatyczną skrzynią biegów, która jest sterowana za pomocą ciekawego joysticka, a nie już takiego lewarka, który znamy z poprzednich modeli. Kolejna nowość to dwunastocalowy ekran z systemem multimedialnym. Mamy tutaj jakby sterowanie wszystkiego z pojazdu. No i wirtualne zegary znane z, z niektórych samochodów osobowych. Możemy tutaj podejrzeć na przykład aktualne ograniczenie prędkości. Tutaj jest, jest zamontowana kamera, która sczytuje nam właśnie znaki drogowe. Dodatkowo mamy Lane Assist, który poinformuje nas, jak będziecie zjeżdżać z pasa ruchu drogowego albo ostrzeże Was przed jakąś przeszkodą na drodze. No i dodatkowo z nowości jest aplikacja Ford Pass, która jest tutaj jakby sprzężona z tym pojazdem i z telefonu możecie sobie na przykład samochód odpalić albo zgasić silnik. Możecie sprawdzić, czy wszystkie drzwi są zamknięte. Jeżeli nie są, to tak samo jednym przyciskiem zamykacie wszystko. I s-, i drzwi od szoferki, jak i od drzwi od, e, zabudowy. E, również ciekawe może być rozwiązanie dla właścicieli wypożyczalni. Nie musicie już montować dodatkowych G P S-ów, żeby śledzić pojazdy. One są tutaj automatycznie wbudowane i z telefonu możecie podejrzeć lokalizację waszego wynajętego pojazdu. No i ten Chausson siedem osiem osiem w wersji wyposażona Etapline to jest przede wszystkim kamper czteroosobowy. Mamy tutaj cztery miejsca do jazdy i cztery miejsca do spania. Na postoju siedzimy tutaj naprzeciwko siebie, ale do jazdy, mm, otwieramy tutaj oparcia, które można dodatkowo jeszcze regulować, także pasażerowie mają w końcu wygodną pozycję do jazdy. Standardowa kuchnia znana już z poprzednich modeli Chaussona, z ciekawym tutaj poszerzeniem blatu. Mamy tutaj zlew, dwupalnikową kuchenkę gazową, ale zobaczcie, zupełnie nowy design, który jest po raz pierwszy spotykany w marce Chausson. E, jest tutaj inna kolorystyka, taka cieplejsza, z nowoczesnymi szarościami. Część łazienkową możemy wydzielić od tej części salonowej drzwiami zamykanymi w ten sposób, a od części sypialnianej oddzielamy się również sztywnymi drzwiami. I to ciekawe, akurat w tym egzemplarzu mamy oddzielną kabinę prysznicową, e, ale jak się oddzielimy, e, od części salonowej i sypialnianej, to tworzy nam się to tutaj jedna duża przestrzeń łazienkowa z osobną dużą toaletą, e, i umywalką. Dwuosobowe łóżko jest opuszczane automatycznie, ale niestety zabiera nam światło tutaj drzwi, ale tak naprawdę jest dosyć wysoko, także bez problemu możemy z kampera wyjść.
Sypialnia to klasyczne łóżko małżeńskie z szafkami po bokach oraz pojemnymi półeczkami nad łóżkiem. Co jest fajne, to akurat jest to system EasyBed. Za pomocą korbki to łóżko możemy podnieść do góry albo opuścić. I tak samo dzięki temu podnoszeniu i opuszczaniu możemy zwiększyć albo zmniejszyć pojemność garażu. No i dostęp do garażu mamy od prawej strony oraz z tyłu, co zdecydowanie ułatwia nam pakowanie oraz wyciąganie rzeczy. Za ogrzewanie odpowiada tutaj piec na olej napędowy marki Webasto. Jeżeli Was ten samochód zainteresował, to jest on dostępny od ręki w firmie Transa-M w Pszczynie. Aktualnie jest w promocyjnej cenie trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych brutto.